Znaczy zakończyliśmy inwestycję, jak tu wiecie Państwo, tu jesteście, żeby z nami zobaczyć to. Zamknęliśmy, przyjmujemy ludzi. Rozpoczynamy od października produkcję nowej serii wyrobów, dużej serii. No to jest najważniejsze w tej chwili dla nas. No, najważniejsze dla nas również produkować, żeby spłacać kredyty, mieć rentowną produkcję, no i tak to wygląda. No.
Co ta hala umożliwia? Jakie firma ma teraz możliwości?
No, hala umożliwia zwiększenie potencjału produkcyjnego, a więc jak powiedziałem, praktycznie w ciągu 2 lat podwoimy produkcję naszych wyrobów, a więc no, to daje możliwość potężną dla naszej firmy. No.
Mówił pan o poszukiwaniu nowych pracowników. Kto jest poszukiwany, kogo potrzebujecie?
No właściwie to cały czas trwa rekrutacja. Potrzebujemy na wiele stanowisk, na wiele miejsc, również do biura potrzebujemy technologów, potrzebujemy magazynierów, potrzebujemy do działu kadr, to i potrzebujemy pracowników do obsługi maszyn wykwalifikowanych, troszkę mniej do transportu. No wszyscy są potrzebni.
A pracownicy niewykwalifikowani znajdą tu swoje miejsce?
Tak, oczywiście, bo na rynku nie ma takich pracowników, co my potrzebujemy. Nie ma lakierników tego typu, to trzeba ich tu przyuczyć. No. Kto chce z nami iść, to zapraszam do pracy.
Nowe miejsca pracy, dobre miejsca pracy, dobre technologie, to jest to, co jest w Zorce najważniejsze. I to jest nasza jeleniogórska firma, to żaden import inwestora z Chin, Pernambuco, czy nie wiadomo skąd. Firma urodziła się w 46 w Jeleniej Górze, była prywatną firmą, spółdzielnią, wróciła do spółki, w tej chwili rozwija się.
Globalnie mamy bardzo wielu dostawców. I Zorka ma również bardzo dużą konkurencję. Ja do Zorki przyjeżdżam już 10 lat i widzę, jak się zmienia przez ostatnie 10 lat. Panowie czy państwo, którzy są z Jeleniej Góry, pewnie też to widzą. Także Zorka bardzo szybko zmienia się w bardzo dobrą stronę. Droga się nie skończyła. Mamy bardzo dobre przykłady również w Polsce. Także jest jeszcze gdzie się poprawiać i doskonalić.